O! Ja pierniczę! Jeszcze jeden! O kurka, ale jestem dobry. <laughs> Fiu, było blisko.
Кино американского насмотрелись и кровь второе от жадности.
Barman, mój drogi, dobry przyjacielu, polej dla, dla starego przyjaciela przed długą i szanowną drogą.
Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок.
Już niebezpieczną drogą, co na mnie czeka do Akropolu, tak.
Хотя кишки по ветру милой большая.
Cześć i czołem wszystkim. Witamy w kontynuacji naszych przygody w Stalkerze, w Stalker Anomaly Escape of Pripyat.
Привет, брат. А крупа моя.
Pripyat. Yy, tak, kupiliśmy wodę, bo nas nie stać na piwo. <laughs> Jaka bieda. E, musimy się napić przed wyprawą. Dobra. E, dzisiejszy, dzisiejsza nasza podróż będzie trwała do...
Проходи, не задерживайся.
Nie przerywaj do mnie ten. E, pójdziemy na wysypisko dzisiaj i kierunek pójdziemy dzisiaj do, do Akropolu, na przykład do naszych wojskowych przyjaciół. Pogadać, pośmiać się, może jakieś mają zadanko, może mają jakąś kasę darmową, <laughs> albo sprzęt. Przydałaby się amunicja, bo to co mamy, to zostało nam trzydzieści pięć pocisków tylko do Akacza i... Ile nam zostało do tego? Full magazynek, znaczy jeszcze pięć pocisków do Mosina. Okej.
Ты оружие-то опусти, мужик.
Okay. E, drogi, drogi przyjacielu, nie denerwuj się, nie denerwuj się pan. Masz jakieś dla mnie zadanko? O, nawet wezmę, zobaczymy. Drogi przyjacielu, masz coś ciekawego? Albo ty, jakieś fajne fanty, może piwko? E, o, to też weźmiemy. Do psa to możemy dorwać po drodze do Akropolu. Na pewno będzie jakieś na wysypisku lub yy, w centrum Akropolu jakieś psy. Dobra. Albo nawet tutaj będzie, przy wejściu do naszego baru. Dobra. No to czeka nas na szanowna i długa droga. Nienawidzę moknąć. To jest najgorsza rzecz, jaka może być, nawet w życiu realnym. Nienawidzę. Dobra. Drogi przyjacielu, czy macie tu coś ciekawego? Fanty, pieniądze, mm, narkotyki, czy jakieś karty kredytowe? Wow, widzę darmowe luty. Widzę darmowe pieniądze. Bardzo się przyda. Dawaj. Pieniądze się nie śmierdzą, panowie. Pieniądze nie śmierdzą, one tylko pachną pięknie. Wezmę wszystko. To się bardzo przyda. A jeszcze idziemy na wysypisko, tam jest myśliwy, który chętnie to nam to sprzeda. Dobra. Eee, pytanie, co tu miałem od tego? Eee, tu, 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 tu. Okej, dobra. Idziemy, idziemy.
Pieniądze nie śmierdzą. Idziemy dalej naszą podróż. Długą i niebezpieczną. Mamy piętnaście dwadzieścia jeden teraz. I pogoda jest beznadziejna. Dobrze, nasz bohater jeszcze nie odczuł tak zimna. Jeden plus taki. Dobra. No i dotarliśmy do y, wysypiska. Chciałem powiedzieć Akropolu. Nie, do Akropolu jeszcze mamy daleko. A tu nic ciekawego jak zawsze nie ma. Cholera jasna. Panie, no panie, co to jest? Nie macie nawet żadnego darmowego lutu. Każdy kocha lut, darmowy lut. O, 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 o. To ja chętnie wezmę. O, super. Nie masz nic ciekawego, nie? Nie, też nic nie masz. Nie chcę nawet strzelać swojego sprzętu. A, co za chciwa bestia.
Время дорого, рассказывай.
Oj, chimerę nie, jeszcze za szybko na chimerę. E, monoli... Ło, nie ta, nie ta guzikologia. Do monolitu też jeszcze daleko. Ale ty, drogi przyjacielu, masz coś ciekawego?
Привет, сталкер!
E, uszkodzony detektor i pastę masz. Ale fajnie wyglądasz, dobrze. Idealny strój masz. Perfekto, dobra. Idziemy dalej. Pójdziemy jeszcze do marketu, może tam coś ciekawego będzie. Widzę, że... O, stare radio, wezmę, dzięki.
Мужик.
E, drogi przyjacielu, co to ma za to? Za, za to jeszcze daleko. E, drogi przyjacielu, ty coś tu masz? Jantar, Ekolis, e, ten.
Пушкой какой?
Nie, dzięki. Też dziękuję. Masz tutaj może? Nie, takiego szczęścia to nie mam, że drugi raz trafić na pełny ten lód. A szkoda. E, masz coś? E, lub, o, jeszcze gorzej. O, z dala od tych kul.
Ну, привет.
Dobry jet, my friends. Eee, a weźmy, może coś tam z tego coś znajdziemy kiedyś. Ała, ale złamałem nogę. <laughs> O, dobra, weszłem tutaj. Tu może coś ciekawego być jak ostatnio. Albo nic nie ma. Ale nogę to musiałem złamać, co? To już wszystko było kontrolowane. Coś tu jest? Też nic nie ma. Dobra, to chowamy wtedy.
E, najważniejsze, musimy jakieś ognisko znaleźć po drodze, żeby coś tu zapisać i tak dalej. Naszą podróż. Odpocząć troszeczkę po ciężkiej podróży. Ale kurka, mamy piętnasta pięćdziesiąt, że nas nie dorwało. O, o, coś tu idzie szybko. Ale to nasi chyba. O, wojna, wojna, panowie, wojna, to ja kocham wojnę. O, ta, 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 ta. Amunicja moja, amunicja moja. O, stalo tych anomalii. Franek, Franek, odsuń się od niego, to jest moje. Ło, o, darmowe. Darmowe śmierdzi. Pamię-, pamiętajcie o tym. Biorę wszystko. E, amunicję do strzelby też wezmę. Strzelbę wezmę też. Się przyda.
Сталкер, оружие за спину.
Syntetyczne sprawy. No i dwóch załatwionych. Stary, ale ty jesteś dobry, wiesz o tym?
Отлично.
Urodzony snajper. Albo zabójca. Jednym i drugi jesteś zajebisty. Dobra. Trzeba oszczędzać amunicję, ale już, już mam za ciężko mi jest. Dobra. Tu, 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 tu. Idziemy dalej. Może coś znajdziemy po drodze, coś jeszcze. Oj, widzę z daleka tam coś jest nieciekawego i tu... Au, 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 to pali, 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 promieniowanie pali. A jeszcze kurka nic nie ma na promieniowanie. A i widzę, to jest pijawka? Nie, to jest yy, nie dzik, tylko coś innego. O, o, no, co się stało? Nie, moja misja kurka zdechła. O, no, on zdechł. O, no. Tak to jest z tymi bohaterami. Szybko zdychają. A to była misja ze skórą. O, no. Coś tu mnie atakowało? Coś ten? Coś tu jest niebezpieczne, albo... Eee, nic nie ma na promieniowanie. Mm, szajse. Mam tylko wodę, ale woda to tak słabo. Dobra. Muszę trochę się od, ten, odpocząć.
Ну и ухай тут сука. Полный ноль.
Раскисать пока нельзя.
Eee, dobra.
Ох, нельзя.
Jedziemy do naszego dobrego przyjaciela, myśliwego. Franek, mój drogi przyjacielu, co tam u ciebie słuchać? A co u żony? O tak. O! A nie. O! A nie, dobra. <laughs> Chciałem powiedzieć amunicja. <laughs> Ale ładna broń. O, sześćdziesiąt siedem tysięcy. Drogo. Bardzo drogo. Eee, drogi przyjacielu, chciałbym trochę sprzedać tych fantów, bo jestem trochę za ciężki. A kasa mi się drobna przyda zawsze. Jakieś czterysta pięćdziesiąt rubli do przodu. Okej, rurka, sub... O, ale piękny nożyk, ło. Ile? <laughs> pięćdziesiąt tysięcy? <laughs> Kurka woda, jak za kałacha prawie. Piernicze, panie, pan oszalał. Eee, dobra, brak słów. Nie chcę pana znać nawet. Ale poczekaj, ja chcę pana znać jeszcze. Eee, co tu masz takiego? O, chętnie wezmę. Eee, mięso szczura, okej, to też wezmę. Dobrze przeczytałem? Strzelał do mnie pioruny? Boję się tych piorunów, bo raz miałem bliskie spotkanie i nie było przyjemne. Dobra. Eee, jesteśmy tutaj, mamy jeszcze połowę trasy. O, i tu są te potworki, tak? To możemy to zrobić jeszcze. Mamy strzelbę zdobywczą, mamy trochę pocisków. Eee, I możemy zjeść tego, ten chlebek. Mm. O, o, słyszę pieska. A, a, a. Słyszałem pieska, a to nie było. Piesku. Pieśku, gdzie ty jesteś? Gdzie ta, ta bestia? Piesku, ty mój drogi. Nie. No, słyszę te pieski małe. A, tu się ukryły. Tu się... O, coś tam ładnie wybuchło. Chyba piesek weszedł na minę. Z czasu drugiej wojny światowej jeszcze. Piesku, ty mój drogi przyjacielu, gdzie ty jesteś, pieśku? A, piesek chyba uciekł. Dobra. Nie ma. Pogoda beznadziejna, pada, kurka wodna. E, mokro wszędzie, brzydko. A jeszcze grzmi. Do tego. Dobra, jesteśmy trochę dalej mamy.
Trochę odkładamy drogi na tego, tego Akropolu. Żeby zrobić tą małą, małe zadanko. Aha, oni są przy tych kurka złomowisku, okej. To one są tutaj. Mhm. Przydałoby się jakieś ognisko, bo mam zapałki? A mam zapałki, dobra, już myślałem, że zapomniałem o zapałkach. O, to był przypał wtedy. Dobra. O! Ja pierniczę! Jeszcze jeden! O kurka, ale jestem dobry. <laughs> Fiu, było blisko. No to jest niebezpieczne. Biorę wszystko. To jest bardzo niebezpieczne. Ludzie, nie stresujcie człowieka. Biorę wszystko i spadam. Ile zostało? Au. A, użyłem cztery pociski, więc na życie został mi tylko jeden. Tak? Został mi tylko jeden. Fajnie. E, ciekawe, ciekawa ta nasza przygoda będzie z tą amunicją. <laughs> Łaj, słabo to widzę. Będę walczył na noże niedługo. Jak nie zacznę polować na ludzi, będę walczył na noże. Albo jak nie znajdę seta. Eee, dobra, mięsko, skórka i oczy. Dobra, to się bardzo przyda. Mhm. Dobra, mój drogi przyjacielu, co to było za zwierzę? Co to, co to mi dałeś za... Ile? Tylko pięć tysięcy, dwa i pół tysiąca za zwierzątko? No chyba pan oszalał. Naprawdę. Oszalałeś. O mój Boże. Może masz jakieś kurka ten... E, z, inne? A nie masz. To niech pan spada do drzewa. Tragedia. Eee, mamy trzydzieści kilo, muszę coś sprzedać. Skóra jest trochę strasznie ciężka. Eee, sprzedamy ją. To mam dwadzieścia osiem kilo. Okej, muszę trochę odpocząć. I kontynuujemy naszą dalszą bardzo fajną podróż.
Нет, все равно.
Пока зону не сделаем, не уйдем отсюда.
No, życie w zonie nie jest to tych najłatwiejszych. Cały czas strzelają, cały czas ktoś ginie. Zwierzątka ci chcą cię, fauna chce cię zabić. Eee, jak tu żyć? Jeszcze ta brak amunicji. Ach, te wojsko, zawsze musi coś załatwić, co? A po handlarze, to wszystko wina tych handlarzy. Chcą więcej zarobić na broni. Nie wiem, nie wiem, ale ta amunicja to jest trochę problemy. Eee, siedemnasta, bo zaraz osiemnasta będzie, dobra. Dojdziemy, to będzie jakaś osiemnasta, dziewiętnasta. Dojdziemy tutaj i... Okej, możemy tu załatwić te dwie rzeczy. Dostać jakąś trochę amunicję. A może nawet nową broń. I pójść do naszych przyjaciół wojskowych. O, dzięki, to się przyda. A żeby tylko nie wejść na żadną anomalię elektryczną lub coś podobnego. Albo nawet na minę drugiej wojny światowej. Uuu. Noga urwana od razu. Eee, ten Mosin jest zajebisty, ale szkoda, że taka amunicja jest też droga, a jednocześnie rzadka strasznie. Oj, bandy biedactwo zginęło. Te? Eee, zabił tego. O jeny, biedactwo. Ech, ciężko. No i witamy w Akropolu. Ale piękna pogoda. Burza się skończyła. Aż, aż tak... Straszna cisza. Tak, tak aż dziwnie. Poczekaj, zapalimy. Żeby było przyjemnie. Trochę odpoczniemy po ciężkiej podróży, ale mi ta pogoda się nie podoba. Za, za mocno cicho jest. Aż za cicho jest. Trzeba chyba znaleźć powoli jakąś miejscówkę, bo jak to pierdyknie. O! Lecą nasi, lecą nasi przyjaciele. Okej, dobra. Czy ktoś tu jakiś znajomy dobry jest? Dobry przyjaciel lub jakiś dobry wróg? Zobaczcie, zobaczcie, on jest jakiś kurka nie po... <gasps> O, to Bóg wyszedł teraz. Zobaczcie, jest odporny na ten, anomalię. O mój Boże, co ty, co ty bierzesz takiego?
Мужик, ты оружие-то спрячь.
Daj mi to. Chętnie też to przyjmę.
A, znowu mi się ten... Znowu mi się pić chce. Eee. Cześć Franek, coś masz ciekawego? Pieniądze, e, karty. O, łóżko. O, trzeba zapamiętać, że to jest łóżko. Ale nie, mi to się nie przyda. Coś tu, o, o, może coś tu będzie? Nic. Pudło. Idziemy dalej. Eee, weź mi tą kalimatę wyrzuć. No, te dźwięki nie są przyjemne. No, z, taka cisza straszna. Okej, to waży trzy kilo. Ktoś tu jest. Albo ktoś tu był. No nie, znów zginął. Cholera jasna. Przez nich tracę ten. Eee... Jak to się nazywa? Mam to na końcu języka. <laughs> O mój Boże. No nie, wojskowy, musiałeś go zabić. No nie, to nie można misji takiej brać. Dobra. Cicho, cicho. Leżeć. O. O. Nie strzelać, co? Mam za mało amunicji, nie mogę tak się rozkręcać. Dobra. Okej. Mamy dwóch trupów. O, wow. I trochę amunicji. Uuu, fajny karabinek. Uuu, alternatywa. O, i widzę alternatywę swoją. Weź trochę amunicji.
Trochę celności ma kiepską, ale to z drugiego poziomu. To by się przydało. E, wyjmij magazynek, co tu też mamy? Tu mamy jedenaście pocisków kolejnych i trochę lepszych. E, trzeciej kategorii, okej. Dobra, i załaduj mi teraz magazynek, możesz. Nie, chciałem załadować magazynek. Karabin wziąć. I magazynki zostawię, bo mam za duży ciężar. Ale amunicję mogę włożyć i włożyć do karabinu. Mhm. Dobra. Wyjmij magazynek. Ile mi zostało? siedemnaście pocisków. Słabo. dwadzieścia dwa. Tu musimy oszczędzać. M P pięć. E, amunicję na pewno wezmę. To się przyda. Zapałki też wezmę, to też. Łuskę też wezmę. E, czterdzieści dwa procent. Może wezmę też, się przydasz też. Dobra, dwóch trupów. Wezmę. E, jakaś amunicja ciekawa? A nie, to jest pięć pięćdziesiąt pięć siedem, okej, to mnie nie interesuje ta amunicja. Pytanie, a to są bandyci, okej, dobra. Bandyci w Stalkerach? Eee, w wolnych Stalkerach? O kurka, to jest jakiś... Wow, ale blisko.
Не балуй, оружие спрячь.
Ты оружие-то опусти, мужик.
Da, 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 spoko, spoko, spoko. O, i zagraj muzyczkę, tak. Klimatycznie, proszę się uspokoić. Ja tylko na chwilę.
Не балуй, оружие спрячь.
Pięknie grasz.
Мужик, ты оружие-то спрячь.
O. O, drogi przyjacielu, a jak tu zginąłeś? To ja wezmę. Bateria nawet. O, o, łyska też wezmę. Przyda, przyda mi się. Mamy kolejne siedem pocisków. Ej, jestem trochę głodny znów. Amunicja trochę znaleziona, amunicja się przyda. Broń. Hmm. E P pięć, tak? Nawet nie jest w takim kiepskim stanie. By wziął tą M P pięć. Teraz cel do naszych przyjaciół z zagranicy. Tutaj idziemy.
Ła, nie można zapisać. <laughs> Nie ma tak dobrze. I dotarłem. Po ciężkiej pod... Eee, say what? Franek, co ci jest? Nie pij ty... O mój Boże, to się nazywa... <gasps> Nie wiem, ale to straszne. Masz brata bliźniaka, który jest połączony z tobą, czy kurka? <laughs> Nie wiem, ale to nie jest przyjemne. Eee, cześć.
Говорят, эти твари по ночам стали на патрули нападать.
Zmęczony jestem po ciężkiej podróży, widzę jakieś widy straszne.
Главное, днем между собой срутся, а ночью собираются в стаи и нас кончают.
Eee, masz może kuchenkę lub coś podobnego? No, chyba nie masz. Szkoda. Eee, who are you? Okej, nic ciekawego nie gadasz. Ale ty jesteś... O mój Boże, co tu się... Co, co ci się stało? Dobra, możesz, możesz u ciebie coś sprzedać? Mam trochę mięsa, ale nie mam kuchenki. Niewartościowe prawie to mięso jest u niego, ale dobra, sprzedamy. Mam za ciężko trochę. Stworki to jeszcze znajdę. dwanaście tysięcy. Pieniądze trzeba zbierać. Zaraz jeszcze jakieś jedzenie będzie trzeba kupić na do-, dalszą podróż.
Крышу рвет. Спрячь оружие.
To tylko ja, proszę się nie denerwować.
Видали уже.
Inspekcja sanitarna. Co tu się dzieje? Co tu, co to za leżenie i spanie? E, dobra. Nic ciekawego nie macie, żadnych e, papierosów, piwa, wódki, nic nie macie. Co za nudne wojsko.
Оружие за спину.
Eee... Ale masz ładną broń, daj mi ją. O, o, ładna. Widzisz, tak się walczy, na noże, a nie na karabinę.
Прячь оружие.
Dobra, inspekcja... O, dzięki. Inspekcja sanitarna, bierzemy wszystko, co jest nielegalne. E, to ciebie miałem pójść? A nie, ty jesteś lekarzem przecież. E, bla, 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 bla. Okej, ty chcesz tak każdy zestaw medyczny, którego tak ciężko znaleźć. Eee, muszę iść do góry, do naszego ala dowództwo jakiegoś tam. A od naszego ziomka, który mam spotkać. O! O, aha, ale jesteś uzbrojony. O zęby. Dzień dobry, miałem z... A, ty chcesz zwykły zestaw, tak? Miałem z tobą się witać. Okej, dobra.
Eee, masz jakiś sprzęt albo kombinerki? Nie masz kombinerek, szkoda. Szkoda, że nie masz kombinerek. Nic nie poradzę, dobra. Myślę, że jak dotarliśmy do tego terenu, ja pójdę chyba spać. Już jest dwudziesta. Człowiek jest zmęczony. I chciałem tak, dzięki za uwagę, dzięki, że tu jesteście. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję lub komentarz pod filmem i widzimy się w następnych moim przygodach. Cześć!